Dopóki żeśmy walczyli o demokrację, no to twarzą tego frontu mógł być nawet pan Mateusz Kijowski. No czemu nie? Szczery demokrata przecież. Ale jak zaczęliśmy walczyć o praworządność, to już nie. Bo jakby to wyglądało, gdyby na oczach całej Europy sztandarem praworządności wywijał malwersant? No, podejrzewany o złodziejstwa. No to nawet dla Franciszka Timmermansa, który ma skórę jak hipopotam, to chyba by było jednak dotkliwe. Więc pan Kijowski został wycofany do głębokich szeregów, teraz podobno jest fryzjerem. No to dobrze. Goli,strzyże i liże, jak to mówią. No, a na pierwszy odcinek, na pierwszą linię frontu zostali rzuceni niezawiśli sędziowie. Niezawiśli sędziowie, bo jak walczymy o praworządność, no to któż by inny.